Jak było Boże Narodzenie, święta, to zawsze wieczór siedzieliśmy we troje, mama, tata i ja, i śpiewaliśmy co wieczór, śpiewaliśmy kolędy.
No, kolędnicy chodzili, śpiewy za oknami. Yy, bardzo uroczyście było.
A witajże, pożądana perło droga z nieba, gdy cały świat upragniony anielskiego chleba.
Były, był słoma oczywiście, snopek słomy musiał być. Później żeśmy spali na tym, na tym, na tym snopku, bo później się na pasterkę szło, było obowiązkowo na pasterkę. No i sprzątanie później było.
No, była choinka, były potrawy te same co teraz. Niemniej mój ojciec był wielkim tradycjonalistą. Zawsze przynosił po Wigilii snop słomy i mimo protestów mojej babci Kasi, mamy mojej, rozwalał ten snop na całą podłogę i dzieci baraszkowały się. No i w kącie też stały kłosy jak zwykle. Także to tak i teraz w tej chwili, no może mniej, ale wtedy to było dosłownie.
Było to snopek postawiło się w rogu. Choj, u nas małe mieszkanko było, to choinka wisząca była u sufitu. Także ciastka wisiały na nim, jabłko, tam takie jeszcze inne stroje, stroiki.
W nocy z Wielkiej Niedzieli na poniedziałek tam chodzili tak zwani śpiewacy tacy i śpiewali za oknami. Tam przeważnie gdzie panienka była, kawaler, no to trzeba było im wynieść. Tak jak byli starsi, no to prawdopodobnie chcieli alkohol. A jak dzieci chodziły, no to pieniążki się dawało, jajka zbierali, potem sobie sprzedali i jakieś tam pieniądze mieli. I śpiewają, śpiewali takie na taką nutę wielkanocną, tak, takie pieśni śpiewali.
No jakoś tam żeśmy sobie radzili, jak to kobiety, to jedna to przyniesie, druga to i tego, i tam się organizowaliśmy, jak mogliśmy to wszystko.
Jak dziewczyny poszły do kościoła, to każda jedna przychodziła zlana, przemoczona, bo wiaderkami lali wodę.
Piosenki z tamtych lat.
Jakie to właśnie pamiętam ja.
Świeci słoneczko w okno moje, świeci słoneczko w okno moje.
Z zespołem do Warszawy, do tego, do Sandomierza.
Zasmuciło się, zasmuciło się, zasmuciło się serce moje.
I jeździliśmy z zespołem i śpiewaliśmy.
Zasmuciło się, zasmuciło się, zasmuciło się serce moje.
Bardzo było wesoło, jak człowiek należał do zespołu.
Najpierw na samym początku, jak ja tu przyszłam, to tylko były dożynki w kościele.
Czemu ty, luba, w progu stoisz? Czemu ty, luba, w progu stoisz?
To były w kościele z wieńcami szli rolnicy i byli, a dopiero później, za jakiś czas, to tak jak pamiętam, to były kościół tak jakby się łączył z gminą i wspólne były takie kościelno-gminne te.
Czy ty się mojej, czy ty się mojej, czy ty się mojej mamy boisz? Czy ty się mojej, czy ty się mojej, czy ty się mojej mamy boisz?
No teraz, teraz te, te rozmaite, są przecież te, jak to, te przedstawienia teraz, teraz tam przy tym pomniku, przy, to, to jest bardzo, a wpierw tam nie było.
Nie płacz, nie dumaj, serce moje, nie płacz, nie dumaj, serce moje, moje serduszko, moje serduszko, moje serduszko tylko twoje.
Była msza na, w kościele i, i tyle było wszystkiego.
Moje serduszko, moje serduszko, moje serduszko
No, były, tak, wieńce obowiązkowo były.
moje serduszko tobie dałem, moje serduszko tobie dałem, bo cię na wieki,
Bardzo ładne były, no i no i korowód też był ładny.
Panie Boże, dopomóż.
bo cię na wieki, bo cię na wieki pokochałem, bo cię na wieki, bo cię na wieki, bo cię na
Tak jak się zaczynało pracę. Panie Boże, jak się kończyło, Bóg zapłać. Za pomoc Boże, za siłę.
Z początku wozami, a, a później traktoramiśmy jeździli, samochody, te traktory poubierane były w kwiaty.
wieki pokochałem.